Podczas mojego pobytu w Krakowie postanowiłem przetestować jedzenie serwowane w lokalu MEAT FELLAS. Na samym początku do skosztowania wybrałem burgera Bacon Double. Po spróbowaniu jego powiem tak. Bułka mega delikatna w smaku, bekon był chrupiący, a zarazem czuć było ten posmak z grilla. Z warzyw mocno wybiły się pikle oraz sałata lodowa. Cheddar miał kremową konsystencję, mięso było soczyste, brane jest od lokalnego dostawcy. Następnie spróbowałem wingsów w trzech glazurach Buffalo, Garlic oraz Jack Daniel's Barbecue. Najbardziej przypadły mi do gustu w glazurze Buffalo. W smaku ich dominował charakterystyczny sos na bazie pieprzu cayenne i masła. W zestawie z wingsami były frytki oraz do wyboru miałem sos ostry na bazie Caroliny Reaper oraz Kentucky Gold. W samym końcu spróbowałem żeberek barbecue w zestawie z frytkami łódeczkowatymi z posypką. Najprawdopodobniej to była przyprawa do ziemniaków. Mięso od kości odchodziło mega delikatnie, mięso było soczyste, glazura barbecue intensywna, a fryteczki to idealna zakąska do mięsa. Podsumowując, następnym razem najchętniej wrócę tu na burgera oraz na żeberka.